Cześć! Witam Was w pierwszym filmie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W zeszłym roku stworzyłem kilkadziesiąt filmów i w tym roku mam nadzieję, że stworzę ich jeszcze więcej i będą one jeszcze lepsze i będą one o różnych tematach, oczywiście związanych z LEGO. I postaram się je tworzyć tak, aby były dla Was jak najbardziej ciekawe. Dzisiaj chciałbym omówić kilka nadchodzących zmian na moim kanale w tym roku oraz moje plany na jego rozwinięcie. Po pierwsze, mam nowe zdjęcie profilowe, nowy awatar na YouTubie. Zi-, zmienia się on teraz z tego zimowego, niebiesko-białego awatara na nowy, który jest w takim kreskówkowym stylu i moje zdjęcie jest takie bardziej przycięte, aby bardziej było widać głowę oraz torsik z super niebieską jeansową kurtką, a nie nogi, które i tak są trochę widoczne. Dzięki temu wygląda to trochę bardziej realistycznie, bo oczywiście na realnych zdjęciach się bardziej głównie ujmuje twarz. Oprócz tego zmienia się też mój baner. Poprzednio był to taki fajny, świąteczny baner. Teraz on jest identyczny, oprócz tego się zmieniły kolory, ponieważ jego formuła jest dobra i na razie nie planuję nic tutaj przetransformowywać. I chciałbym teraz bardzo króciutko omówić moje plany filmowe na ten właśnie rok. A więc po pierwsze, chcę robić więcej vlogów, tak. To będzie jedna z głównych rzeczy, na których będę chciał się skupić w tym roku. Chcę tworzyć nie tylko super filmy z wizyt do Lego, storów i tak dalej, ale na przykład fajne filmy, n-, no nie wiem, z jakichś sesji zdjęciowych, ludzików, jakieś ogólnie tematy na temat Lego, fajne filmy w plenerze i inne tego typu rzeczy. Także na tym będę chciał się skupić. Będę chciał w tym roku też rozwinąć mój format kinowych recenzji, które można było już zobaczyć w dworcu kolejowym z Lego City, a także w domku elfów z Lego Icons w zeszłym roku. W tym roku rozszerzę ten format i to na dobre. Pierwszy z tej serii film zobaczycie już za kilka dni. Chciałbym w tym miesiącu zacząć też nową serię na kanale, w której będę pokazywać moje nowe legowe zakupy, nie tyle co zestawy, tylko bardziej oddzielne elementy kupowane na sztuki, na przykład do różnych konstrukcji i tak dalej, co udało mi się zdobyć, na jakie ciekawe elementy i kolory natrafiłem. Także pierwszy odcinek pojawi się już w tym miesiącu. Muszę jeszcze tylko wymyślić dobrą nazwę.
Okej, w takim razie na dzisiaj to już tyle. To był króciutki filmik, w którym chciałem opowiedzieć Wam trochę o nadchodzącym roku. Na pewno będzie jeszcze więcej zmian, o których dowiecie się wkrótce. Ja tymczasem idę sobie pobudować z Lego i nie mogę się doczekać jutrzejszego dnia, ponieważ wybieram się do Lego Store'u po nowe zestawy. To też będę filmował. Jutro po południu możecie się spodziewać kolejnego filmu. Na razie!
When you holding me.